To, co to, to, to ci, co to, ku? I... ku. Ko. Ku. Gut. Tu. To. A kto robi kokoko? Ko, ko? Kura. Kura. Na tak, to tade. Tak, dokładnie. A tu, to, to, cioioio, a u, to... Kto robi miał, miał? Ko. Tato, Brawo. Tata Lala. Brawo, Lalo. bardzo ładnie Lala ćwiczy. Mhm. Uh mhm. -huh. Uh -huh. mną. Ze mną, tak. Mhm. Uh -huh. Ta da, to, ta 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 te. Ko. Powtórz ko. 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 Ro. Ko. Ko ro. Ko ro. Na. Ja. Tak. Ha, tata, tata. Ta ta ta. Brawo. Ko, ta koza. Koza. Ko, A